Siema widzowie, dzisiaj będziemy grali Rankedy droga do Unreala, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. A co? Jak chcecie dalej jakiegoś tam Fortnite'a czy coś, to zostawcie lajka z dzwoneczkiem i tyle. I subika z dzwoneczkiem. Sorry za mylność, ale po prostu i tyle. Droga do Unreala, zapraszam na odcinek. No dobra, więc zaczynajmy. Zobaczymy, jak nam pójdzie na. No. Zobaczymy, jak mi pójdzie na rankingowych. Jeden mecz zagramy. I może będzie awans na srebro 3. Jak będzie, to później będzie srebro Gold League 2, ale to będzie następny odcinek. W następnym odcinku będzie. Ale wiadomo. Będzie w następnym odcinku. Więc no. Będzie pewnie golda wbijemy w następnym, bo będę odcinek wtedy robił. Gdzieś to w środek, co 2 dni są odcinki, więc co? I tyle. Oj, przepraszam bardzo. Ale TikTok mi się włączył. Mi z klikiem. Ale zobaczymy, jak tam. W ogóle sorry za taką nieaktywność, ale po prostu raz mało mogę robić. Też małą aktywność wy robicie. No więc trochę ten. Nawet nie patrzycie na filmy, jakie, które robię. Więc to jest trochę dla mnie smutne, ale no.
Look around, stay low, make sure they don't see. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
Więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Lecimy pierwszy na miejscówkę Przyjemny Park. I co? Zobaczymy. Albo nie, na Tilted polećmy w sumie. Tilted. Dobra, lecimy na Tilted. Zobaczymy, może uda mi się. A jak nie, to trudno. A jak nie, to będę musiał losowemu widzowi kupić gifta za 200 V-Bucksów. Jak nie uda mi się awansować na srebro 3. Przyjmijmy tak. Nie no, ja bym wam mógł w sumie wysłać, ale no nie wiem, jak wy. Nie będziecie mnie w ogóle. Praktycznie jest mała aktywność, dlatego próbuję takich, no mamy tyle. Na szybko masę muszę wziąć. Dobra, mam masę? Chyba wystarczy. Jest ktoś? Nie ma, dobra, luz. MK.
No, mamy potki, pijemy, lecimy odjeżdżać. Jak coś, to piszcie komentarze, co by chcieliście, na jaki temat odcinek, jakiego tematu, na jaki temat albo jaki temat. Żeby był odcinek, to ja wtedy zrobię, taki by wam pasował. Tam na przykład Skybase albo coś, że gram bez fragów, takie challenge'iki małe, więc no. Rozumiecie chyba mnie bardzo dobrze, ale no, ale lecimy. Jak coś, to jest nagrywkowe konto, nie jest do końca 30. Dobra, zabity. Sorry, że tak cicho siedzę, ale musiałem się skupić, bo maca nie miałem, mało miałem maca po prostu. Miałem nawet w sumie. Pomigany. Oj, Jack Jack sobie leży. Nie no, nieźle. Lecimy.
Dobra, i pijemy Jack Jacka i lecimy w podjazd. Zobaczymy, jak tam pójdzie i co. Ja ogółem zostaw subika z dzwoneczkiem, jak uważasz, że przegram. Nawet w sumie wina w tym w ogóle w tym sezonie na głównym koncie nawet nie zrobiłem XD, tak nie lubię, nienawidzę tego sezonu. Nie wiem. Ono combat, po co mi to? Dobra, combatem nie wiem, po co ja gram combatem, ale dobra, to gram sobie nim. Gówniany wiem, że jest, ale no, lecimy poszukać chłopów, lecimy. Dobra, może będą jakieś chłopy, ale złoty spaz by się przydał spazik i bym zagrał ze spazikiem. Serio. Widzowie, bym zagrał se. O, i chłopie. Chłop mnie goni. Kolejny jest chłop. Kanon. Dobra. Chłop leci we mnie. Kraka dostał. Dobra, i dead jest. XD jakim cudem. Ale jest dead chłop. To są. Dobra, podmieniamy, bierzemy kotwiczkę, lecimy na chłopa. No i lecimy ich podjeżdżać chyba. Ej, dostałem digla.
No i dostaję digla zajebiście. I to by było na tyle.
Right foot creep, ooh.
Siemano. Jakiś kurwa chłop, kurwa, który jest spocony, ja pierdolę, nie wiem, co to jest, ja pierdolę, nie chce mi się! Serio, niech mi zbanują ten kanał.